Jakie są przyczyny dysleksji? Dzisiaj się trochę z tym rozprawimy, opowiem Wam o najczęściej podawanych w literaturze przyczynach dysleksji. Ja jestem Urszula i pracuję z osobami, które mają dysleksję. Pracuję metodą Davisa, jestem licencjonowanym metodykiem Davisa. Ale o tym, dlaczego wybrałam metodę Davisa, opowiem Wam innym razem. Dzisiaj rozmawiamy o przyczynach dysleksji. Najczęściej podawane w literaturze przyczyny dysleksji to przyczyny genetyczne, organiczne, hormonalne, ale także opóźnione dojrzewanie lub mikrouszkodzenia centralnego układu nerwowego. Kolejne to zaburzenia emocjonalne, zaburzenia procesu lateralizacji oraz zaburzenia rytmu i tempa rozwoju. Jak widzimy, przyczyny dysleksji są bardzo złożone, a jak podaje literatura, głównym czynnikiem jest trudność danej osoby ze świadomością fonologiczną i fonemiczną. Fonologiczną i fonemiczną. Trudne słowa. A co to znaczy w praktyce? To znaczy, że ta osoba ma trudności z manipulowaniem i rozumieniem dźwięków mowy, co też oznacza trudności w nauce czytania i pisania. Świadomość fonologiczna to rozumienie struktury języka. Świadomość fonemiczna to rozumienie pojedynczych dźwięków, czyli tych fonemów. Czyli dziecko nie kojarzy litery jako symbolu konkretnego dźwięku. No i to jest jeden z najczęstszych objawów dysleksji. Oczywiście nie jedyny, ale o tym też będę jeszcze mówić. Jak widzisz, tych przyczyn dysleksji jest wiele. Nie będę ich tutaj szczegółowo omawiać, bo nie chcę Ciebie zanudzać. Natomiast jeśli interesuje Ciebie więcej informacji na temat danej przyczyny, to napisz mi w komentarzu, a ja albo Ci odpiszę, albo nagram odpowiedni materiał dotyczący rozwinięcia szczegółowo bardziej tej konkretnej przyczyny. Natomiast bardzo ważne jest, żebyście wiedzieli to, o czym powiedziałam na początku, że przyczyny dysleksji są wciąż nie do końca zbadane. Lekarze w Europie zaczęli mówić o dysleksji w dziewiętnastym wieku, czyli wtedy, kiedy obowiązek szkolny stał się bardziej powszechny. No i w kolejnych dziesięcioleciach pojawiały się i znikały różne hipotezy dotyczące przyczyn dysleksji. Okazało się, że nie jest to ani lenistwo, że nie jest to ani problem ze wzrokiem, że nie jest to wynik infekcji i zaczęto podejrzewać, że są to różnice strukturalne w budowie mózgu. No i zrobiła się taka neuronowa zagadka, ponieważ badanie mózgu wcale nie jest takie proste. Mózg do nauki czytania musi przekwalifikować inne obszary, które powstały w drodze ewolucji do czegoś innego, musi więc je przekwalifikować do czytania. I są to obszary na przykład odpowiedzialne za wzrok lub percepcję dźwięku.
No więc wtedy naukowcy musieliby zbadać wiele obszarów mózgu odpowiedzialnych za coś innego, a zaangażowanych w proces czytania oraz łączące je wszystkie szlaki neuronalne, a tych są chyba jakieś biliony. Dlaczego tak późno zaczęliśmy badać przyczyny dysleksji? Dlatego, że dysleksja to nie choroba. Wcześniej, gdy nie mieliśmy rezonansu, gdy nie było takich nowoczesnych urządzeń, można było badać mózgi tylko pośmiertne, a na dysleksję nikt nie umierał. Natomiast teraz na szczęście mamy postęp, mamy nowoczesne urządzenia, no i może będzie więcej wiadomo na temat przyczyn dysleksji. Podsumowując, przyczyny dysleksji są bardzo złożone i wciąż nie do końca znane. Jest to zagadnienie, które wciąż jest przedmiotem badań, ale wiemy już na ten temat coraz więcej. Wiemy, czym dysleksja jest i wiemy, czym ona nie jest. A to jest czasami ważniejsze. W kolejnym filmie będę mówiła o tym, jakie trudności może dawać dysleksja. Jeśli to Ciebie ciekawi, zapraszam Cię do kolejnego spotkania. Do zobaczenia.